Witam Was na moim kanale. Dziś chciałabym Was zaprosić na rozmowę z moim gościem, Natalią Rucińską-Wojtkowiak, psycholog, psychoterapeuta z wieloletnim stażem, zarówno w pracy indywidualnej, jak i w parach. Wierzy, że rozstanie może wnieść pozytywne treści do życia doświadczających go osób.
Witam. Witam wszystkich. Cześć Patrycja.
Cześć. Powiedz mi, czy faktycznie tak może być, że rozstanie może wnieść jakiekolwiek pozytywne treści do życia doświadczających go osób i w jakich w ogóle sytuacjach jest to możliwe?
Hmm? E, oczywiście, że może. I jednocześnie, jak pewnie się domyślasz, nie jest to zawsze takie oczywiste i łatwe. Rozstania raczej kojarzą się, zwłaszcza kiedy rozstajemy się z wieloletnim partnerem, mężem, żoną, no kojarzą się pejoratywnie, z czymś trudnym, traumatycznym, no i nierzadko też takie bywają. E, Prawda jest taka, że w ogromnej mierze zależy to od osób, które się rozstają, jaki będzie przebieg tego rozstania, właściwie w, w, cał- w całości od nich zależy. E, I prawie zawsze mogą rozstać się w sposób e, przynajmniej neutralny, a to jest bardzo ważny krok do tego, żeby w, w dalszej konsekwencji rozstanie wniosło pozytywne treści, bo oczywiście nie zadzieje tak się od razu. W znakomitej większości przypadków trudno liczyć na to, żeby oboje partnerzy doświadczyli tego pozytywnego wzrostu, jak my to w psychologii nazywamy, który nastąpi po rozstaniu, bo tak naprawdę pozytywny wzrost ma miejsce wtedy, kiedy trudne doświadczenie powoduje pewnego rodzaju rozwój.
A co to znaczy pozytywny wzrost?
Czyli tak naprawdę przewartościowuje niektóre rzeczy, pomaga zobaczyć pewne rzeczy na nowo, pomaga skupić się na jakichś indywidualnych potrzebach, na których na przykład wcześniej trudno było się skupić. I wiele traumatycznych doświadczeń, nie tylko rozstanie, ale też na przykład, nie wiem, choroba czy utrata pracy mogą w konsekwencji jakby sprawić, że, że coś takiego się stanie, ale najczęściej na to potrzeba troszeczkę czasu. Moim zdaniem rozstanie po, po długim związku, po związku, który był dla, dla danej osoby czy dla osób ważny i istotny, wymaga jakiegoś takiego przeżycia tego rozstania. E, może nie jest to najszczęśliwsze określenie, ale czasami nawet mówimy o pewnego rodzaju żałobie po związku. E, I ta żałoba, podobnie jak ta po utracie osoby dla nas ważnej, też ma pewne etapy.
Mhm.
I zupełnie jest to naturalne, że, że pojawia się na początku złość, niezgoda, walka. No, tych etapów jest, one, one są różne i też przeplatają się w różnej kolejności. Natomiast też jeżeli pozwolimy sobie na przeżycie tego, więc powiedziałabym, że to jest jeden z ważnych warunków jakby tego, aby rozstanie było dla nas dobre, czyli pozwolić sobie najpierw przeżyć różnego rodzaju emocje. Starać się jednak w miarę możliwości przeżyć je mm, Indywidualnie dla siebie, być może skonsultować się ze specjalistą, ale też skorzystać ze wsparcia przyjaciół, rodziny, nie wiem, zrobić coś dla siebie. No, być dla siebie wyrozumiałym w tym trudnym czasie, tak? Natomiast później, kiedy to już nastąpi, kiedy, no mówię, to może być proces trwający dość długo, zwłaszcza w przypadku, kiedy na przykład dochodzi do rozwodu, no to wiadomo, że wymaga to czasu.
Ale są jakieś określone strefy, jakieś czasowe, że to trwa coś miesiące, tygodnie, lata? Czy to jest indywidualna kwestia każdego z osób?
Powiedziałabym, że jest to indywidualna kwestia, natomiast wydaje mi się, że jeżeli trwa to lata, czyli jeżeli proces rozstawania się trwa lata i nie mówię tu o samym procesie rozstawania się z partnerem czy z partnerką, tylko dajmy na to, em, nastąpił już rozwód albo trwały rozpad y, pożycia, e, a dana osoba gdzieś w sobie nie znalazła tej zgody na rozstanie. Jeżeli to trwa lata, no to niestety nie jest już zdrowym i dobrym kierunkiem. Warto wtedy też zastanowić się, czy nie skorzystać z pomocy mm, jakiegoś specjalisty, no bo ja nie powiem, czy to ma trwać miesiąc, pół roku czy rok, ale no umówmy się, że jeżeli um, minęło ten, nie wiem, rok, dwa i nadal trudno nam w ogóle przejść do porządku dziennego z tym, że rozstaliśmy się z kimś, rozstaliśmy się z partnerem, to już pewnie jest niepokojące.
Okej, dobra.
No i kiedy przejdziemy tę fazę rozstania, jakoś przepracujemy to, to w sobie, to jak najbardziej można wtedy spróbować zacząć dostrzegać to, co pozytywnego wniosło rozstanie do, do naszego życia. I powiem tak, no, w znakomitej ilości przypadków okazuje się, że można takie pozytywne rzeczy znaleźć.
Mhm.
Ja osobiście jestem zwolenniczką takiego wielowymiarowego myślenia, czyli no nie czarno-białego, czyli albo wyrzucam cały związek <clears throat> do kosza i wszystko, co z nim związane, i uważam, że to, że ten związek się nie udał, to jest moje wielkie szczęście i nic lepszego nie mogło mnie spotkać.
Mhm.
No ale ani też nie, jak to, że jest to tragedia, z którą do końca życia będę musiał czy musiała się mierzyć.
Że gdzieś jestem współodpowiedzialny, tak, prawda, za to, jak ten związek przebiegał, tak?
Tak, tak, tak. Jak najbardziej.
To, to...
I zobaczenie też tej współodpowiedzialności, zarówno za powodzenie tego związku, jak i potem za rozpad, również jest ważnym elementem tego wzrostu potraumatycznego, powiedzmy, tego pozytywnego wzrostu, o którym mówiłam na początku, bo pozwala nam zobaczyć sytuację bardzo realnie, tak? Pozwala nam lepiej poznać siebie, zrozumieć to, co się stało, pozbyć się tego ogromnego żalu, smutku, poczucia niesprawiedliwości.
Bo już te emocje z nas schodzą, więc możemy nabrać dystansu po prostu i z dystansem spojrzeć na tą naszą relację, którą tworzyliśmy, tak?
Tak, tak. Dokładnie tak. I zobaczyć, Okej, co było w niej wyjątkowo cenne i co na przykład chciałabym powtarzać w kolejnych relacjach, czy w ogóle w życiu, ale co, czemu mam ochotę już podziękować, tak? I na przykład poszukać, nie wiem, czegoś innego w związkach czy w relacjach, bo właśnie też podkreślam celowo, nawet nie w partnerze, to pewnie też, ale w związkach, w relacjach, zobaczyć, czego mi teraz potrzeba. No, ludzie dojrzewają, zmieniają się, tak?
Ale też w naszym zachowaniu, tak? Co mogę zmienić, jak mogę inaczej się zachować względem y, poprzedniej relacji, tak?
I jak najbardziej.
Co nie zadziałało.
Jak najbardziej. Ja myślę, że <clears throat> takie przypadki, kiedy jakby wina w stu procentach jest po stronie jednego z partnerów, są naprawdę rzadkie. Pewnie tak dzieje się w przypadku, kiedy któryś z nich wnosi jakiś taki bardzo destrukcyjny element do relacji, nie wiem, jakieś uzależnienia, tak, przemoc, konflikty z prawem, tak, to wtedy możemy mówić, że faktycznie ta wina jest mocno po, po jednej ze stron, ale to są, to jest promil. W innych sytuacjach to się rozkłada i jakby zobaczenie właśnie tego, co po mojej stronie utrudniało, żeby ta relacja dalej się rozwijała albo żeby wytrwała w, w jakimś, no, no, w, w dobrym stanie, że tak powiem dalej, jest bardzo ważne, tak, żeby i poznać siebie, i wiedzieć, co mogę zrobić w przyszłości, żeby tych błędów uniknąć. A poza tym, tak jak mówię, wzięcie odpowiedzialności zawsze będzie zwiększało poczucie sprawstwa w całej sytuacji i tego, że coś jednak ode mnie zależy, tak? A nie, że wszystko jest zależne od osób trzecich.